Zapraszamy na pierwszą część relacji z rajdu weteranów szos po ziemi mogileńskiej. Witam Was w kolejnym odcinku jazdy próbnej. Zapraszam już na ósmy rajd weteranów szos po ziemi mogileńskiej. Może nie będzie to rajd promem. Impreza jest tutaj, zapraszam. Jest ze mną Artur, właściciel autobusa Jelcza. Od jak dawna, Arturze, jeździsz na takie właśnie zloty, na takie rajdy?
No, na rajdy to już jest od dwa tysiące czwartego roku pierwszy raz autobusem, właściwie jako pierwszy chyba w Polsce pojechałem takim zabytkowym autobusem. Ten autobus, akurat ten autobus był w dwa tysiące piątym roku już na rajdzie. Teraz jest odremontowany, jest ponownie. Przedtem były inne moje autobusy, bo mam takich autobusów kilka tego typu.
Skąd taka pasja? Dlaczego autobus?
No, wszyscy zbierają osobowe, a akurat mm, ja głównie wychowywałem się na takich pojazdach jak autobusy. Mieszkałem w mieście i głównym środkiem transportu było, był autobus. No to pozostało to i, i tak sobie pomyślałem kiedyś, że warto było to zachować, pokazać. Yy, nie, nie jest, bardzo mało osób zachowało takie pojazdy, więc yy, żeby to pokazać i pokazać, jak się tym jeździ. No, sama przyjemność jest nie tylko, żeby trzymać, ale żeby się tym przejechać, pokazać ludziom, jak to jedzie, jak to jechało i, i to jest właśnie największa frajda.
Sam przyjechałeś czy z rodziną?
Nie, sam przyjechałem, ale zabrałem oczywiście różnych, różne osoby, które towarzyszą i, i biorą udział w tym rajdzie. No bo jak autobus, to musi być trochę pasażerów być, no przecież sam autobus nie jeździł.
Jak porównujesz te autobusy do tych nowszych teraz?
No wiadomo, że technika poszła do góry, nowsze są bardziej wytrzymalsze, silniki mają wytrzymalsze, ale te mają duszę. Te autobusy były składane przez ludzi. To nie były, nie składały maszyny, dlatego każdy autobus jest inny. To nie jest, że Każdy z moich nawet tego typu autobusów, to są Jelcze, których mam parę, każdy jest inny, nie ma takiego samego modelu. A mi się wydaje, że to zależy od tego, że to było robiona ręczna robota.
E, z jakim silnikiem mamy tutaj do czynienia?
To jest silnik Skody, to jest na licencji czeskiej, w ogóle cały autobus jest na licencji czeskiej.
Z numerem czterdziestym czwartym polski Fiat sto dwadzieścia pięć P tysiąc trzysta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego
Mamy silnik pojemności jedenaście tysięcy siedemset, a tylko ma sto sześćdziesiąt koni.
Ale wystarczy, żeby jechać.
drugiego roku.
Jaką prędkość możesz tym osiągnąć?
Przyjechał nim Paweł Banaszkiewicz ze Strzelna z pilotem Anną Gierzyk.
Ten akurat model jest to z wolnym mostem.
Mhm.
W ogóle to był autobus przegubowy. On jeździł w Warszawie jako przegubowy autobus. On jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku i w Warszawie w M Z A prawdopodobnie miał wypadek i przerobili go na... skrócili go. Założyli taką karoserię i obcięli kratownicę tak, żeby dopasować ramę, żeby dopasować tą karoserię i, i został już pojedynczym solowym autobusem.
E, jakiej wartości gdzieś może być teraz?
Jeździ pięćdziesiąt pięć na godzinę maksymalnie.
Aha, ale na dzisiejsze czasy wystarczy, jest bezpieczeństwo.
No tu na rajd, tu na rajd no nam akurat wystarczy. Zawsze można ludzie wyjść jeszcze w międzyczasie, wejść, sprawdzić różne konkurencje, a ja nie muszę się zatrzymywać.
Z numerem trzydziestym ósmym Mercedesem W sto siedem trzysta osiemdziesiąt S L z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przyjechała Marzena Kasperek z
E, jakiej wartości gdzieś może być teraz taki autobus?
A to już jest y, trudno powiedzieć, bo tych autobusów nie ma.
Gdyni z pilotem Markiem Pietruszewskim z klubu Klub Zabytkowych Mercedesów
To jest mm, bezcenny.
Aha.
Polska.
Bezcenny, proszę.
E, I powiedz mi, masz zamiar kupić może jakieś kolejne?
To znaczy ja mam Muzeum Komunikacji, bo ten autobus właściwie jest już w tej chwili Muzeum Komunikacji.
W Nakle, z tego co widzę.
Tak, w Paterku, tak, na Nakielskich tablicach, w Paterku jest Muzeum Komunikacji, gdzie takich autobusów różnych typów, bo nie tylko takie już nowsze, Ikarusy, które też już w sumie są kultowe, bo już je mało spotykamy, jest ich trzydzieści.
E, jak często ludzie do ciebie przyjeżdżają, interesują się taką motoryzacją?
Są, są wycieczki, chociaż na razie muzeum jest w fazie yy, go, zagospodarowania, no bo to mówię, no najpierw trzeba poszykować pojazdy i trzeba to muzeum tak uszykować, żeby faktycznie było totalną taką atrakcją, ale przyjeżdżają wycieczki.
E, I kiedyś na pewno przyjadą młodsze osoby, które zobaczą, że w Polsce takimi autobusami się
Takimi autobusami się jeżdżą. Już w tej chwili młodzież, która wsiada, pierwszy raz widzi i zdziwiona, co tu jest z przodu. A z przodu jest silnik i nawet nie wiedzą, co to jest.
siedzisz w nielegalnym miejscu, na silniku.
Tak, to było kiedyś zabronione. Był taki napis na całej masce. Siadanie na masce zabronione.
Czyli, ale dzieci pewnie chciały.
Zawsze jako młody nawet sam chciałem zawsze usiąść tutaj, bo to był najlepszy widok. Mamy szybę dzieloną, czyli mamy prosto, zawsze widać było, gdzie jedzie i środek jazdy, kierunku jazdy. I zawsze jako mały, czy tam każdy mały chłopak, który chciał siedzieć, to zawsze chciał siedzieć i patrzeć przy kierowcy, jak on jedzie, jak prowadzi ten samochód.
E, wspomagania, rozumiem, wtedy nie było i kierowca musiał się namęczyć.
Namęczyć. Znaczy wspomaganie jest powietrzne, ale to takie tam cząstkowe, więc musiał się namęczyć, dlatego taka duża kierownica.
Odnośnie powietrza <laughs> mamy również klimatyzację.
Tak, te, te autobusy było zimno w tych autobusach, znaczy gorąco.
A zimno było w zimie.
Zresztą widać, dzisiaj mamy, drodzy widzowie, dwadzieścia pięć stopni, po prostu z nas leci.
Tak.
E, ale przenosząc się do kierownicy, e, czym ona jest opleciona?
Yy, oplatano, żeby wygodniej było trzymać, to już sobie kierowcy oplatali kedrą.
Jako pasażer powinniśmy usiąść, aby zobaczyć, czy jest wygodnie. Siadajmy.
Tak. I mamy bardzo wygodne siedzenia, ponieważ tu były kanapy, typowe kanapy, tak jak w domu, czyli yy, sprężyny, czasami trawa morska, tu obszyte wygodne siedzenia. Te siedzenia można rozłożyć nawet z przodu i możemy się przespać tutaj na tych siedzeniach.
Rzeczywiście? Jest taka możliwość?
A jest taka możliwość i dziesięć osób może spać. W tych dzisiejszych autobusach jest to niemożliwe. A to kładziemy się i dziesięć osób ładnie śpi.
Może sprawdźmy, czy rzeczywiście?
No i jak tam?
Tak. Można pospać.
Można po...
Można pospać, czyli opcja, której nie mają nowoczesne autobusy.
Kierowca też mógł się wyspać w autobusie.
<laughs> Klimat rzeczywiście z tamtych lat. Ile miejsc mamy?
Mamy pięćdziesiąt dwa miejsca siedzące. Ale też kierowcy zabierali po sto pięćdziesiąt osób. Potrafili sprzedać tyle biletów. Był totalny tłok. Te autobusy były bardzo przepełnione. To już nie tak jak dzisiejsze.
Ale bezpieczne?
No nie było takich wypadków.
Bo nie było takich dróg, nie było takich prędkości.
Nie było takich prędkości, no ale po drugie, no jak kierowca jechał, no to <laughs> na tyle był poważny, że uważał, żeby się nic nie stało nikomu.
Półki aluminiowe jak w pociągach kiedyś.
Tak, tu na, na bagaże, tak. Nie było bagażnika, jedynie był bagażnik taki dachowy, gdzie kierowca musiał bagaże wnieść na górę pasażerom, ale już to potem zrezygnowano z tego, no bo kto, kto wchodził na górę i pasażerom bagaże nosił i związywał.
Widzimy również tutaj zegarek, czyli wiadomo było, czy się kierowca spóźnił, czy nie.
Zegar. Czy nie? Tak, miał zegarek i mógł widzieć, wszyscy, nawet pasażerowie mogli widzieć, o której godzinie jest odjazd, ile jedzie ten autobus, jak długo.
Patrząc na liczniki, wskaźniki,
No są skromne, są skromne, ale są.
czyli co, mamy prędkość?
Prędkościomierz, mamy wskaźniki powietrza, czyli powietrza potrzebne do zahamowania autobusu, bo autobus ma przecież układ pneumatyczny, żeby mógł zahamować, inaczej by nie mógł zahamować i to są takie wskaźniki tego. Mamy wskaźnik ładowania, mamy wskaźnik ciśnienia oleju i mamy wskaźnik temperatury.
A powiedz mi, nowoczesne autobusy mają retarder, a ten?
A ten ma tu hamulec górski, proszę bardzo, tu to mamy retarder dzisiejszy.
Te, ten dzisiejszy, jak go zaciągamy? Normalnie w tą stronę, tak?
Tak, zaciągamy go i wtedy, i wtedy hamuje silnikiem.
O, można.
Można, ponieważ e, hamulce były tutaj, no nie były najlepszą stroną tego autobusu. Wspomaganie także było na tym samym układzie pneumatycznym co hamulce, więc jak dużo kierowca kręcił, to i powietrze uciekało z hamulców. Więc miał takie zabezpieczenie, że mógł zahamować. Właściwie w instrukcji obsługi pisze, że w górach ma używać ten hamulec górski, a jak najmniej używać yy, hamulec nożny.
Może mi jeszcze powiesz, że masz taką instrukcję.
A jest taka instrukcja.
<laughs> Ile biegów?
Pięć i wsteczny.
I wystarczy.
I wystarczy. No, do tej prędkości, co on osiąga, to wystarczy. Tu mamy pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, sześćdziesiąt maksymalnie.
Kolejnym punktem, kolejną atrakcją yy, ósmego już rajdu weteranów szos po ziemi mogileńskiej, yy, w tym momencie chyba po wodach mogileńskich koło Janikowa, jest również yy, możliwość przepłynięcia się promem. Yy, Pawle, ty już u nas występowałeś w programie, oczywiście musisz być na tej imprezie, bo pewnie jesteś stałym bywalcem, yy, ale jak oceniasz tą właśnie dzisiejszą imprezę?
No powiem szczerze, Akurat rajd weteranów szos po ziemi mogileńskiej jest w sumie jedną chyba z najlepszych imprez w Polsce aktualnie organizowanych. Może świadczyć o tym to też, że zapisy, które powinny trwać około miesiąca, w tym roku skończyły się w półtora tygodnia. Po prostu zabrakło wolnych miejsc.
Ile dzisiaj aut przyjechało?
Na trasie jest bodajże sto jeden albo sto dwa załogi, natomiast jutro na wystawie będzie około stu trzydziestu do stu czterdziestu załóg, także jest co oglądać.
Jak, yy, na czym to polega? No bo rajd to wiemy, że to jest wyścig, każdy na czas pędzi. Yy, jak jest to w przypadku tych starszych aut?
No akurat tutaj, mimo że nazywa się to rajdem, jest to bardziej taka wycieczka krajoznawcza. Wiadomo, jedzie się na orientację według tak zwanego itinerera. Yy, nie trzeba się śpieszyć, bo jeśli za, za szybko przyjedzie się na metę, dostaje się punkty karne. Generalnie chodzi o bardzo dobrą zabawę.
Yy, a ty, Aniu, masz samochód, czy u ciebie jest to bardziej pasja?
No ja jestem zarażona pasją przez Pawła. My jesteśmy już dość długo razem i na początku byłam bardzo oporna. Pierwszym samochodem, jaki dostał Paweł, był Fiat. Ja na początku bardzo nie chciałam wsiąść do tego samochodu. Później się przekonałam, jest jeden, drugi, trzeci. No i trzeba było nauczyć się jego pasji i żyć z tą pasją, no bo nie ma innego wyjścia po prostu. Paweł mnie zaraził, no i jeździmy już czwarty raz jesteśmy na rajdzie. Byliśmy też w Bydgoszczy w zeszłym tygodniu i po prostu no trzeba nauczyć się z jego pasją żyć.
Yy, tym bardziej, że są tu niesamowici ludzie, niesamowita życzliwość. A jak się zaczęła twoja przygoda, Paulino, yy, z rajdem weteranów szos?
Oczywiście przygoda zaczęła się metodą łańcuszkową. Najpierw od Pawła, zaraził Anię, Ania zaraziła mnie.
Rozumiem, że jesteście przyjaciółkami.
Tak, razem studiujemy w Poznaniu i już to jest nasz czwarty wspólny rajd. Oby więcej wspólnych.
A powiedz mi, jakie auta ci się najbardziej podobają? Jakieś zapamiętałaś takie?
No najbardziej Syrenki jednak i Warszawy chyba, nie wiem. I oczywiście duży Fiat. <laughs>
Chciałabyś kiedyś mieć takie auto?
Myślę, że bym chciała, ale bym nie zdołała sobie z nim poradzić.
A masz prawo jazdy, czy nie?
Oczywiście.
Aha, czyli prowadzi.
Tak, ale niestety nie takie super samochody.
Znajomi, którzy obok mnie siedzą, jest to ich cała pasja, całe życie. No i właśnie ty, Pawle, niedawno zakupiłeś już kolejny samochód. Opowiedz nam coś o nim.
Tak, no kupiłem przedwczoraj Syrenę Bosto. Z racji tego, że najbardziej pasjonuje mnie polska motoryzacja, trafiła się okazja.
Mamy polską flagę z tyłu, jedziemy polskim promem po polskich wodach, promujemy z Jackiem, Jackiem dokładnie, tak.
Polskie dziewczyny.
Promujemy to, co polskie, bo to, co polskie jest dobre. No i właśnie, kolejne auto.
Oczywiście, tak. Kupiłem tą Syrenę Bosto, co prawda będzie musiała troszkę poczekać na swoją kolej, ponieważ najpierw muszę Syrenę sto pięć skończyć remont. Ale muszę być dobrej myśli, że uda mi się także Syrenę Bosto doprowadzić do perfekcji.
Co masz, co masz do robienia w Syrenie Bosto?
Generalnie mógłbym zaprzestać tylko i wyłącznie na zaprawkach lakierniczych, aczkolwiek z własnego doświadczenia nauczyłem się, że lepiej zrobić raz po dobrze, dobrze porządną restaurację po prostu od A do Z. Żeby po prostu auto było jeszcze lepsze niż wyjechało z fabryki.
I przyjechała się, rozumiem, na zlot dużym Fiatem, swoim dużym, pięknym Fiatem sto dwadzieścia pięć P, który już prezentowaliśmy w naszym programie.
Tak, oczywiście. Jak na razie Fiacior, że tak powiem, jest na chodzie, także użytkuję go bardzo intensywnie nawet w tym roku. A syrenki muszą poczekać, aż je pokończę po prostu i wtedy będzie ich kolej, żeby troszkę pozwiedzać świat.
A teraz przeniesiemy się do kolejnego etapu ósmego rajdu e, weteranów szos po ziemi, po wodach mogileńskich. E, przed wami kolejna atrakcja. Jest ze mną Marek oraz Marzena, właściciele trzysta osiemdziesiąt S L. E, I mamy tutaj do czynienia z fanami jednej marki, Mercedesa, a jednak jesteście na tym rajdzie, tak?
Zdecydowanie, bo to nie jest rajd Mercedesa, tylko generalnie klasycznych samochodów. A i mi się wydaje, że jak najbardziej pasujemy tutaj w towarzystwie. Jest kilka innych również Mercedesów, także... Ale nie... Mamy duże też poważanie dla oczywiście marek z naszego tak zwanego dawnego systemu. Jest bardzo duża reprezentacja syrenek, pięknych samochodów, które zmotoryzowały Polskę w latach siedemdziesiątych.
I z numerem siedemdziesiątym piątym z Janowa z województwa łódzkiego przyjechał do nas Maciej Gluchecki z pilotem Wiktorem Staszykiem z
Myślę, wydaje, że tutaj nie czujemy się źle i też doskonale pasujemy w ten klimat.
Dlaczego akurat S L?
klubu Automobil Klub Łódzki samochodem B M W sześćset trzydzieści pięć C S I z osiemdziesiątego czwartego roku.
A, bo kiedyś wymyśliłem, że chcę mieć samochód, który jest jednocześnie zabytkowy i kabriolet. I ja stąd się wymyślił Mercedes. W sumie to e, była to bardziej decyzja pragmatyczna, aniżeli miłosna. Miłość do gwiazdy przyszła trochę później. Po, Merce- po pierwszym Mercedesie.
I który... Aha, który to jest właśnie Mercedes?
E, aktualnie d- mój drugi, kupiony był jako pierwszy, w tej chwili jest drugi, w sensie, że mam dwa, ale liczę, że flota się jeszcze powiększy.
I z numerem sześćdziesiątym ósmym z Warszawy przyjechał do nas Jędrzej Dziewulski z pilotem Justyną Rutkowską B M W E dwadzieścia jeden trzysta dwadzieścia przez
Który rok już posiadasz tego Mercedesa?
Czwarty sezon nim jeżdżę.
Zmienisz go czy nie?
Nie zmienię.
Nigdy nie wierzę.
Nigdy nie mów nigdy.
Ale na razie nie planuję.
Yy, widzimy tutaj jasną tapicerkę. Może powiedzmy tak o tym aucie, o wyposażeniu, no bo nie ukrywajmy, to była przepaść w tamtych czasach, tak? Między innymi autami.
No tak, <clears throat> jeśli chodzi o wyposażenie i pod ten konkretny model, to wydaje mi się, że jest tak w miarę standardowo, to znaczy silnik V osiem, trzy przecinek osiem litra, czterobiegowa skrzynia automatyczna, klimatyzacja, tempomat. Więcej te samochody za wiele w tych czasach nie miały.
Sprowadziłeś go z Ameryki. Warto było? Dlaczego nie e, europejski rynek?
Europejski rynek był stanowczo za drogi, polski w ogóle nie do, nie do ruszenia, bo w Polsce byli albo kolekcjonerzy, albo fantasi, którzy sprzedawali złom za wielkie pieniądze, a w Ameryce dało się jeszcze trafić dobry egzemplarz w przyzwoitej cenie. Oczywiście samochód po przywiezieniu do Polski musiał przejść niezbędną renowację, został położony nowy lakier plus odświeżenie tych części mechanicznych, które były potrzebne, natomiast środek został taki, jaki jest i środka nie zamierzam, ze środkiem nie zamierzam nic robić, bo musi pokazywać wnętrze samochodu faktycznie ten wiek i to wszystko, co samochód w swoim życiu przeszedł.
E, bardzo mnie zaciekawiło na pierwszy rzut oka e, koło, jakie w ogóle możesz zmieniać? Może kucniemy, Marku? No, co to jest za śruba?
Ech, to nie są oryginalne koła mercedesowe, natomiast ponieważ samochód w Stanach miał tylko jednego właściciela, więc przyjechał w takim stanie, w jakim go widzimy, czyli z amerykańskimi zderzakami, z cyrklami, z europejskimi światłami i właśnie z takimi kołami, jakie są, i po prostu przez szacunek dla pierwszego i jedynego właściciela w Stanach tych kół nie zamierzam zmienić. To jest zawsze pole do nieustannych dyskusji na zlotach mercedesowych, czy te koła są oryginalne, czy nie. Są takie, jakie są, tak jak powiedziałem, przez szacunek do właściciela ich nie zmieniam i na razie zostaną. Koło jest zaczepione na jednej, zamocowane na jednej centralnej śrubie. Śrubę po prostu trzeba odkręcić w przeciwnym kierunku do ruchu i koło się zdejmuje. Tam jest pod spodem taki e, gruby gwint zamocowany na, na piaście na normalnych pięciu śrubach.
Czyli możemy powiedzieć, że Mercedes młotek przecinak i wymieniamy koło, czy jak?
E, może młotek i przecinak nie, ale młotek i podkładka drewniana, żeby nie zniszczyć śruby. I wymieniamy koło.
Jest to realne. Przeniesiemy się teraz do właścicielki tego pięknego S L-a. Marzeno, no ciebie dzisiaj widzimy za kierownicą. Zawsze prowadzisz to auto?
Staram się być wdzięcznym kierowcą tego samochodu. Niemniej mam okazję prowadzić drugi raz razem z Markiem samochód na rajdzie.
Um, także drugi raz jestem na takiej imprezie. A muszę przyznać, że można się zarazić. Można się zarazić, a na pewno jest to świetny sposób na spędzanie czasu, propagowanie tego innym. Poza tym jest to genialna rzecz, żeby sobie poznać kawałek Polski, gdzieś, gdzie może przez przypadek w życiu byśmy nie, nie trafili.
E, skrzynia automatyczna. Tak. Jeździsz ze skrzynią manualną również, czy, czy jednak wolisz automat?
Jak się przesiadam na ten automat, to muszę trochę poćwiczyć i sobie przypomnieć, jak to jest, bo na co dzień prowadzę samochód z manualną skrzynią. W manualnej, czyli czuję się o tyle dobrze, że prowadzę po prostu częściej. Automat jest wygodny, jest genialnym samochodem miejsc, znaczy jeżeli chodzi o prowadzenie w, w mieście, nie gaśnie, nie cofa się, operujemy tylko dwoma pedałami, ale jak dzisiaj zaczynam, to też było hasło: przywiąż sobie tą nogę z lewej strony, tak, <laughs> żeby jej nie ruszać. Także trzeba się przez, po prostu przestawić, ale bardzo wygodne, wygodne, polecam.
E, jako kobieta może powiesz nam trochę o designie tego auta, no przecież musi ci się podobać, mi się podoba, no dużo osób zwróciło uwagę na wnętrze tego auta.
No już były różne wersje, już było to, czy to lans, czy nie lans, czy taki, czy, czy inne podejście. Już okulary wczoraj były dopasowywane na stacji, bo zapomnieliśmy. Um, design. Design jest, e, bym powiedziała, może niespecyficzny. On jest po prostu przystosowany do takiego samochodu. To jest, to jest samochód z klasą, tak? I, i tak go należy traktować. Nie należy go ani wywyższać, ani w jakiś sposób próbować porównać. Każdy z tych samochodów tutaj ma swoją duszę, ma swoją e, historię i na pewno ten jest jednym z nich, tak? To, że on tak wygląda, taki był jego pomysł, taki był pomysł e, projektantów, e, tak zwanego, może moglibyśmy ująć ojca chrzestnego. Także to, to tak wygląda. Także ja myślę, że gdyby na przykład była tu, nie wiem, skóra jakakolwiek inna, biała, błękitna, czerwona we wnętrzu, Um, byłoby to podkreślenie jakiejś indywidualności. W tej chwili no, jest, jest tak, jak jest. Myślę, że te, to połączenie tej skóry z kolorem e, um, zewnętrznym jest, jest, no, współgra bardzo fajnie, więc można się czuć tutaj naprawdę komfortowo. Nie jest krzycząco, nie jest mocno czerwono, nie jest jakoś tak, nie wiem, zimno niebiesko. Jest chyba tak, jak powinno być. Tak, jak to pasuje.
Jest to, co możemy powiedzieć, uznać w kabriolecie najważniejsze, wiatr we włosach.
Tak, ja już tego wiatru od wczoraj mam trochę, także wiatr we włosach, <laughs> że tak, powiem tak, w przypadku, ja już wczoraj się Marka pytałam, że chyba powinnam była się obciąć tak jak on, byłoby zupełnie inaczej i wygodniej. Tu mi wszystko wieje, ja już miałam chustki, już wszystkie inne metody na głowie. Jest fajnie, jest fajnie i to na pewno jest rzecz fantastyczna. Można to porównać na przykład z żeglarstwem, gdzie, gdzie też dość, dość aktywnie uczestniczę, Marek zresztą też, więc otwarta przestrzeń, zdecydowanie inaczej to wygląda niż pod dachem.
Ale tak jak, tak jak wspomniałam, jest to typ, tak, jest to taki model, tak? Jest to taka jego charakterystyka i na pewno w niczym nie można by było ujmować wszystkim zgromadzonym tutaj przepięknym samochodom w przepięknych kolorach. To jest po prostu w innym stylu, w takim stylu, który nam dzisiaj pasuje, tak? Biały szalik, równie dobrze można by się było poczuć świetnie w otwartym aeroplanie starego typu, dwupłatowcu, z białym szalikiem, okularami, tak, i <laughs> Top Gun lecimy, tak, na tej zasadzie.
Tym bardziej, że jesteście z Gdyni, nad morzem. Pasuje takie auto.
Pasuje, pasuje takie auto, pasuje wiatr, pasuje woda dzisiaj, tak, także praktycznie są wszystkie elementy, które tworzą całość tej układanki. Myślę, że to jest świetny początek, piękne otwarcie sezonu i, i tylko dobry krok do tego, aby kontynuować to w tym roku i w kolejnych latach.
A byli to fascynaci marki, jaką jest Mercedes, Marek oraz Marzena. Na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Jest bardzo słonecznie, dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, ale to nie wszystko. Już za tydzień kolejne relacje z tegoż właśnie ósmego już rajdu weteranów szos po ziemi mogileńskiej. Mieliśmy dzisiaj przyjemność pływać promem, mieć do czynienia z prawdziwymi pasjonatami motoryzacji. Wchodźcie na naszą stronę internetową w w w kropka t v myślnik trwam kropka p l. Tam w dziale Video Stream zobaczycie wszystkie odcinki, również tą relację z dzisiejszych rajdów. Do zobaczenia już za tydzień.